Wystarczy naprawdę niewiele, by jedno dziecko poszło we wrześniu do szkoły uśmiechnięte. Akcję Tornister Marzeń rozpoczął Caritas Archidiecezji Częstochowskiej. Celem jest obdarowanie nowymi plecakami wraz z wyprawką 300 najbardziej potrzebujących dzieci z terenu archidiecezji. Pomóc może każdy.
Należy wejść na stronę albo www.caritasczest.pl albo www.tornistermarzeń.pl, żeby zakupić tornister dla jakiegoś dziecka. Wszystkich Państwa, którzy biorą udział w akcji, będzie można zobaczyć również na naszej stronie, tak, z informacją, ile tornistrów kupili, dla ilu dzieci.
Tornister kosztuje niecałe 30 zł, ale można wpłacić większą lub mniejszą sumę. W drugim etapie akcji wszystkie z nich przekazane zostaną do parafii w całej archidiecezji, by wierni wypełnili je wyprawkami. Na koniec trafią do najbiedniejszych.
Według najnowszych badań wychodzi na to, że w samej Polsce to jest milion dzieci, które głodują, a zatem jeżeli przeniesiemy to również na takie potrzeby, to tyleż samo dzieci nie ma podstawowych rzeczy do szkoły.
Dlatego trzeba i warto pomagać. Honorowy patronat nad akcją objął ksiądz arcybiskup Wacław Depo, patronat medialny Telewizja NTL.